Gdzie zaczyna się proces produkcji płyt drewnopochodnych? Kronopol od samego początku swej działalności w praktyce realizuje zasadę zrównoważonego rozwoju, co zostało potwierdzone między innymi certyfikatem F S C już w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Podstawą filozofii Swiss Krono Group jest przekonanie, że prawdziwie użyteczne dla człowieka są tylko produkty przyjazne i bezpieczne dla środowiska. Ponieważ dbałość o środowisko jest jednym z najważniejszych elementów polityki firmy, inwestycjom produkcyjnym towarzyszą także inwestycje w jego ochronę. Zapewnia to wdrożony w dwa tysiące czwartym roku system zarządzania środowiskowego i B H P I S O czternaście tysięcy jeden i specyfikacja O H S A S osiemnaście tysięcy jeden. Przykładowe inwestycje proekologiczne to ekologiczne piece przemysłowe na odpady drzewne powstające w trakcie produkcji, największa w regionie oczyszczalnia ścieków deszczowych, oczyszczalnia ścieków technologicznych M D F, oczyszczalnia ścieków sanitarnych. Bardzo ważną inwestycją było uruchomienie w grudniu dwa tysiące ósmego roku elektrofiltru kondensacyjnego na trzy suszarnie wiórów. Drewno wykorzystywane do produkcji płyt pochodzi z wycinek pielęgnacyjnych lasów. Ponad dziewięćdziesiąt procent drewna pochodzi z lasów z certyfikatem F S C. Ponadto do produkcji zakład stosuje trociny, wióry i zrębki. Dzięki temu odpady pochodzące z innych zakładów obróbki drewna są wykorzystywane w Kronopolu jako pełnowartościowy surowiec do produkcji głównie płyt wiórowych. Każdego dnia do Kronopolu przyjeżdża kilkaset ładunków z surowcem do produkcji. Już na etapie przyjmowania surowca do zakładu jest on sprawdzany i badany pod względem jakościowym. Do produkcji płyt wiórowych zużywa się mało drewna szlachetnego. Zawiera ona przede wszystkim trociny oraz zrzyny tartaczne i zrębki. Cały ten surowiec na potrzeby płyt wiórowych przetwarzany jest na wióry.
Cechą wspólną wszystkich materiałów drewnopochodnych jest to, że są one produkowane z drewna, które jest rozdrabniane i przetwarzane po to, by nadać mu nową postać. Dzięki temu produkty drewnopochodne wykazują zupełnie nowe właściwości, dające im wiele możliwości zastosowań. Surowiec jest składowany, a następnie poddawany obróbce w celu uzyskania właściwego materiału wyjściowego dla każdej linii produkcyjnej, dla danego typu płyt. Przesortowane wióry trafiają do suszarni, która ma kształt ogromnego, rotującego bębna. Temperatura na wejściu przekracza dwieście stopni Celsjusza. Wysuszone wióry poddawane są sortowaniu w sortownikach mechanicznych, a potem pneumatycznych. Ostatecznie oczyszczone i wysortowane wióry kierowane są do zbiorników magazynowych, skąd trafiają na linię produkcyjną. Kolejny etap w procesie produkcji płyt wiórowych to pokrycie wiórów cienką, równomierną warstwą kleju. Zaklejone wióry wędrują do stacji nasypowych, które usypują kobierzec płyty wiórowej. Kobierzec jest poddawany wstępnemu prasowaniu. Tak przygotowany, nieco już zwarty materiał trafia do prasy głównej, gdzie w temperaturze ponad dwieście stopni Celsjusza prasowana jest płyta. Na końcu prasy znajdują się równoległe piły tarczowe, które krawędziują płyty. Zamontowane są też piły do wstępnego, poprzecznego cięcia. Prasy Conti-Roll, na których w Kronopolu produkowane są wszystkie płyty surowe, a więc płyty wiórowe, M D F i O S B, posiadają wielkie możliwości regulacji formatów i grubości. Gwarantują również stabilność parametrów produkowanych płyt. Pocięte, gorące jeszcze płyty trafiają na obrotnice, gdzie są schładzane. Następnie płyta jest szlifowana. Gotowe płyty są układane na paletach i w zależności od przeznaczenia są transportowane do magazynu wyrobów gotowych lub trafiają do dalszego uszlachetniania. Nieco inaczej przygotowywany jest surowiec potrzebny do produkcji płyt M D F. Materiałem wyjściowym są zrębki produkowane w Kronopolu z okorowanej papierówki. Przesortowane i umyte zrębki trafiają na linię M D F do rafinatora, gdzie są rozwłókniane. Włókna, które zostały nasączone klejem, wysuszone i przesortowane, transportowane są do stacji nasypowej, która formuje kobierzec. Jest on poddawany wstępnemu prasowaniu. Prasowanie właściwe, jak w przypadku pozostałych płyt, odbywa się w prasie Conti-Roll.
Gotowa, gorąca płyta po przecięciu na właściwy format jest schładzana na obrotnicach. Następnie płyta ułożona w stosy jest transportowana na szlifiernię, a potem, w zależności od przeznaczenia, do magazynu wyrobów gotowych lub do dalszego uszlachetniania. Płyty wiórowe lub M D F przeznaczone do dalszego uszlachetniania trafiają do magazynu wysokiego składowania. Jest to podręczny magazyn, z którego płyty są wybierane komputerowo i kierowane na poszczególne linie uszlachetniania. Niezbędnym materiałem do produkcji płyt laminowanych poza surową płytą są filmy impregnowane. Ich produkcja odbywa się w impregniarkach. Podstawowymi surowcami do produkcji filmów są papiery oraz odpowiednio przygotowane syntetyczne żywice mocznikowo- i melaminowo-formaldehydowe. Na odwijaną wstęgę papieru nanosi się w kolejnych etapach specjalnie przygotowane mieszanki żywic. Nasycony papier, czyli film, jest suszony w tunelu suszarniczym. Po wysuszeniu i schłodzeniu wstęga filmu jest cięta na arkusze o wymaganym formacie, które są układane na specjalnych paletach. Tak przygotowane filmy trafiają do wydziału laminowania. Płyty laminowane produkowane są w prasach krótkotaktowych K T. Na powierzchnię płyty wiórowej lub M D F nakładany jest zaimpregnowany papier, czyli film melaminowy. Może on być nałożony z obu lub tylko z jednej strony. Tak przygotowany wsad wejściowy wprowadzany jest do prasy, gdzie jest zaprasowywany w temperaturze około stu osiemdziesięciu stopni Celsjusza w czasie kilkunastu sekund, w zależności od dekoru płyty. Zalaminowana w ten sposób płyta jest produktem końcowym. Ponieważ w Kronopolu bardzo duży nacisk kładziony jest na jakość produktów, każda wyprodukowana płyta poddawana jest wizualnej kontroli przy specjalnym oświetleniu. Gotowe płyty laminowane są układane w stosy i transportowane do urządzenia pakującego, które przygotowuje gotowe, zbandowane taśmą palety.
Jednym z kluczowych produktów Kronopolu dla branży meblarskiej są blaty kuchenne. Ich produkcja wymaga wielu operacji. Płyta wiórowa o grubości dwudziestu ośmiu lub trzydziestu ośmiu milimetrów jest bazą dla powstania blatów o długościach trzy tysiące pięćdziesiąt oraz cztery tysiące sto milimetrów. Krawędź blatu jest wzmocniona specjalnym obrzeżem, tak zwaną doklejką z płyty H D F o grubości trzech milimetrów. Po przyklejeniu doklejki płyta jest frezowana w celu uzyskania odpowiedniego kształtu krawędzi, profilu R trzy lub G sześć. Następnie w prasie pod wysokim ciśnieniem i przy wysokiej temperaturze wierzchnia strona płyty pokrywana jest warstwą laminatu wysokociśnieniowego, a spód warstwą papieru przeciwprężnego, który zapobiega wyginaniu się płyty. Po wyjściu z prasy laminat przyklejany jest do zaoblonej krawędzi płyty. Miejsce styku laminatu i papieru przeciwprężnego zabezpieczane jest warstwą kleju poliuretanowego. Tylna krawędź blatu jest oklejona obrzeżem. Gotowe blaty są pakowane w palety i trafiają do magazynu wyrobów gotowych. Niezbędnym etapem każdego procesu produkcyjnego jest badanie parametrów fizykomechanicznych losowo wybranych próbek z powstających produktów. Odbywa się to w laboratorium technologicznym, które dzięki najnowocześniejszym urządzeniom badawczym czuwa nad jakością produktów. Wszystkie gotowe, spakowane w palety produkty są magazynowane w magazynach wyrobów gotowych. Dzięki systemowi kodów kreskowych odnalezienie danej palety nie zajmuje dużo czasu i znacznie przyspiesza załadunek samochodów. Każdego dnia Kronopol opuszcza kilkadziesiąt tirów z gotowymi wyrobami. Trafiają one do klientów w Polsce i niemal na całym świecie.
Produkty meblowe trafiają w Polsce przede wszystkim do sieci naszych autoryzowanych przedstawicieli, a także do producentów mebli. Niemal wszyscy nasi autoryzowani przedstawiciele w swoich salonach świadczą usługi związane z doradztwem i projektowaniem mebli z wykorzystaniem programów do wizualizacji trzy D. Park maszynowy, którym dysponują nasi autoryzowani przedstawiciele, zapewnia najwyższą jakość świadczonych usług, takich jak na przykład cięcie, frezowanie krzywoliniowe, wiercenie otworów i okleinowanie. Dzięki temu drobne firmy produkujące meble, studia mebli kuchennych czy też klienci indywidualni po złożeniu specjalnego zamówienia otrzymują gotowe elementy meblowe, z których powstają skrojone na wymiar meble.